Cześć, witamy Was w kolejnym filmie dotyczącym podnajmu. Poodpowiadamy sobie tutaj po prostu na często zadawane pytania pojawiające się na Facebooku czy na YouTubie lub w wiadomościach prywatnych do nas. Także zacznijmy. Może od czegoś takiego banalnego. Gdzie wystawiać pokoje w ogóle? W jaki sposób je promować? Na jakiej zasadzie Wy promujecie swoje pokoje?
Zazwyczaj w sumie mamy dwa miejsca, w których wystawiamy pokoje. Jest to OLX i takie lokalne grupy na Facebooku.
Mhm.
W każdym większym mieście są grupy w stylu pokoje wynajem, pokoje mieszkanie wynajem.
Mhm. Jasne.
Myślę, że warto uderzyć w Facebooka, ale i tak 80-90% pokoi, które wynajmujemy, to są po prostu zgłoszenia z OLX-a. Warto też dołożyć 30 zł na wyróżnienie danego pokoju, zwłaszcza w okresie takim dosyć martwym, na przykład grudzień, styczeń, gdzie ciężko jest wynająć taki pokój i wtedy te wyróżnienia na pewno też pomagają.
Mhm. Tak. Mhm.
Pytanie na ile, bo wiadomo, widać wyświetlenia, że dużo więcej wyświetleń, ale prawdopodobnie na pewno to jakoś w jakiś sposób pomaga, żeby trafić do większej ilości osób.
No to... Ale to... Jeszcze w sumie wracając do Facebooka, to jeżeli nie ma na przykład w jakimś większym mieście takiej grupy, pokoje, wynajem czy coś w tym stylu, to warto założyć swoją grupę, żeby przede wszystkim mieć nad nią kontrolę, nad tym, co się tam dzieje na tej grupie i móc po prostu promować te pokoje, dodawać znajomych lub osoby, które wiemy, że wynajmują tam pokoje i to się po prostu z czasem rozejdzie, a jest to duży dodatkowy kanał jednak sprzedaży gdzieś tam pokoi.
Tak. Mhm. Tak, tak. Tak, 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 tak. Jak najbardziej. Dobra, Piotr, może powiesz nam, jak znaleźć ekipę do remontów, albo co robić z ekipą, a co robić samemu? Może...
Okej. No to może zacznijmy od tego w ogóle, jak szukać, gdzie szukać.
Mhm.
Ja wszystkich fachowców to tutaj nie jestem z Poznania, ponieważ gdybym, dajmy na to, był z Poznania, mieszkałbym tutaj od zawsze, że tak powiem, to przede wszystkim na samym początku zapytałbym rodziców, czy mają jakiegoś fachowca, czy mogą kogoś polecić lub znajomych po prostu. Według mnie to jest na początku najlepsza opcja, po prostu zapytać się znajomych lub rodziny, czy znają kogoś, kto się zajmuje, kto jest dobry w swoim fachu, ponieważ oni szczerze nam na pewno polecą.
Tak. Mhm. Mhm.
Druga rzecz to jest możliwość szukania usług takich na OLX-ie lub na Fixly.
Mhm, mhm.
I to też wystarczy po prostu wpisywać to, co nas interesuje i powinniśmy znaleźć. Tam warto też zobaczyć, czy może ktoś wstawia jakieś swoje realizacje, bo to też jeżeli ktoś już się promuje w taki sposób, to wiadomo, że mamy do czynienia z większymi profesjonalistami.
Tak. I też możemy zobaczyć jego pracę, tak?
Tak, dokładnie.
Czyli określić, czy się nada.
Tak. Mhm. No jak najbardziej. No i tutaj po prostu Może to nie jest do końca loteria, ponieważ jesteśmy w stanie przefiltrować gdzieś tam te oferty, no ale Fixly, OLX to są miejsca, gdzie można szukać fachowców i jakichś tam ekip.
Mhm.
Ewentualnie też można na przykład na grupach facebookowych pisać, że się potrzebuje.
Tak.
To też czasami na przykład działa i wtedy też od razu, jeżeli ktoś kogoś poleci, jest to bardziej jednak zaufane niż gdzieś tam dzwonienie do nieznanych nam osób.
Mhm. Tak, ja często na przykład takie może nie remontowe rzeczy, ale takie poboczne w stylu musieliśmy raz opróżnić całe mieszkanie, to wolałem na Facebooku dodać post na takiej grupie, że poszukuję osoby, która opróżni mieszkanie przed remontem, płacę tyle i tyle, przewidywany czas pracy tyle godzin i tak naprawdę w dosłownie 15 minut dostałem kilka wiadomości i nie musiałem wchodzić na OLX-a, wykonywać 5, 6, 10 telefonów, aż w końcu ktoś się zgodzi i poda mi cenę, tylko sam tą cenę ustaliłem z góry, jaka mnie po prostu by satysfakcjonowała i dzięki temu szybko ktoś się zgłosił i tak naprawdę przyjechał, z tego co pamiętam, w ten sam dzień i już i po robocie było, tak.
Mhm. Jasne. Mhm. Mhm. I miałeś po problemie, tak? No dokładnie. A co robisz samemu albo co zlecasz w ogóle?
Powiem tak, teraz po tym jak już wraz z Adamem, z moim wspólnikiem i bratem, mamy tam 13 mieszkań, to o tyle, o ile teraz już duże rzeczy zlecamy, czyli transport mebli, malowanie ścian, kładzenie ścianki działowej, czy wiele innych rzeczy, o tyle na początku robiliśmy wszystko samemu.
Mhm. Mhm.
Sami pożyczaliśmy od wujka, taty, czy po prostu znajomych busa. Jechaliśmy do marketu, kupowaliśmy 20-30 płyt z Nidy i sami to nosiliśmy, sami to transportowaliśmy, ale wtedy po prostu to był początek jakby naszego biznesu i staraliśmy się ciąć koszty, nie?
Mhm. Tak, tak, tak. Mhm. No jasne, to jak najbardziej rozsądne podejście. No dobra, a co uważasz za podstawowe w ogóle wyposażenie do pokoi na wynajem? Jakie meble kupujecie, jakie dodatki? Co według was jest takim standardem i musem, co musi się znaleźć w pokoju?
Mhm. To tak, taki must have to jest szafa, łóżko i teraz łóżko może być albo na stelażu drewnianym z materacem, albo może to być kanapa.
Jasne. Mhm. Mhm.
Komoda, biurko, jakieś krzesło. Możemy wstawić jakiś stoliczek, jakąś szafkę nocną, co na pewno jest bardzo fajne, jeżeli chcemy wynająć pokój drożej lub wynajmujemy go w gorszym okresie, to właśnie takie rzeczy w stylu lustro, jakiś wygodny fotel czy telewizor, to są takie rzeczy, które Mogą, tak, zgadza się, dzięki czemu właśnie ten pokój możemy wynająć na przykład o 50 zł drożej, tak?
Mhm. Uatrakcyjnią.
Jakby sobie policzyć, że wstawię telewizor do pokoju, wynajmę go stówę drożej, to w przeciągu pół roku ten telewizor już mi się zwrócił i następne pół roku zarabiam, że tak powiem, dzięki temu, tylko temu, że kupiłem ten telewizor, zarabiam 100 zł więcej na jednym pokoju, tak?
Mhm. Tak, dokładnie. Jak najbardziej. Mhm.
A to można robić tak naprawdę.
I wszystko z Ikei, Allegro i tego typu sklepy, że głównie takie, no nie do końca sieciówki, ale...
Tak. Na początku staraliśmy się, oszczędzając, zamawiać wszystko, większość rzeczy z Allegro, czy...
Mhm.
Znaczy nie kupowaliśmy nic używanego, ale staraliśmy się zamawiać z Allegro, bo po prostu to było tańsze.
Mhm.
Teraz idziemy do Ikei i kupujemy praktycznie większość mebli w Ikei, z racji tego, że bardzo szybko się je składa.
Tak.
Są troszkę droższe, ale jest troszkę lepsza jakość niż takich z Allegro.
Jakość. No.
Plus często zależy nam na czasie. Odbieramy szybko mieszkanie, na drugi dzień chcemy po prostu mieć wszystko załatwione, najlepiej, żeby meble już były na miejscu.
Mhm. Tak. Mhm. Od razu można składać lub wynająć kogoś do składania.
Tak, zgadza się.
Tak, jest to na pewno duża zaleta w porównaniu do kupowania mebli na Allegro, bo można czekać 2 dni, a można czekać tydzień i jeszcze, nie wiem, czegoś nie doślą.
Tak. Zgadza się. Nigdy nie wiemy, kiedy przyjdzie. Tak, ale na pewno na początku ja ze swojej strony polecam właśnie kupowanie rzeczy na Allegro, bo naprawdę można dużo, dużo pieniędzy zaoszczędzić dzięki temu.
Mhm. Tak. Mhm. Jak najbardziej.
Może tak, może teraz byś nam powiedział, jaki jest maksymalny zysk mieszkania w podnajmie?
Mhm. To jeśli chodzi o maksymalny zysk, no to tak naprawdę nie ma.
Mhm.
Nie ma, z tego co można zobaczyć na jakichś grupach czy coś w tym stylu, nie ma tak jakby żadnej granicy. To wszystko zależy od mieszkania, które podnajmiemy. Kwestia jest bardziej w drugą stronę, jaki jest minimalny zysk, albo jaki powinniśmy ustanowić sobie minimalny zysk, który będzie nas jakkolwiek interesować, aby wziąć dane mieszkanie w podnajem.
Mhm, mhm.
Tutaj wiemy, że cała grupa Beinvest mniej więcej waha się w kwotach około 1000, że to są takie minimalne kwoty podnajęcia danego mieszkania, żeby wychodzić na nim w takich kwotach. No ale jeśli chodzi o maksymalny, no to tak naprawdę tutaj nie jesteśmy w stanie określić, ponieważ to w zależności od tego, jakie mieszkanie podnajmiemy, możemy zarobić 1000 zł, możemy 2000, ale dajmy na to, podnajmując duże mieszkanie, nie wiem, powyżej 100 metrów, można nawet 3, 4, a nawet są takie osoby, które zarabiają po 20 tysięcy na podnajmach różnych.
Mhm. Tak. Mhm. Tylko zobacz, że my wszyscy obraliśmy metodę tego, że wolimy robić mniejsze mieszkania, gdzie jest mniej osób, gdzie te pokoje się szybko wynajmują i są droższe i wtedy mamy małą inwestycję,
Tak. Mhm. Tak. Mhm.
ale mniej zarabiamy na tych mieszkaniach, tak?
Mhm.
Chociaż my z Adamem na przykład mamy połowa naszych mieszkań to są mieszkania które wymagały dużego remontu, dużego wkładu, ale dzięki temu zarabiamy z tych mieszkań dużo więcej niż ta minimalna kwota, co powiedzmy przy jednym mieszkaniu może nie robi różnicy, ale jeżeli zrobimy 6 mieszkań, dzięki którym będziemy zarabiać 500 zł więcej, to już mamy 3000 zł więcej na tych mieszkaniach, więc warto czasami szukać mieszkań, które wymagają dużego remontu, jeżeli mamy z nich duży zysk, tak?
Więcej. Mhm. No tak, jasne. Mhm. Tak, no kwestia ważna, żeby to nam się po prostu kalkulowało, że dajmy na to, żeby się zwróciło nam w ciągu 10, 8, 12 miesięcy, no chyba że to jest naprawdę długa umowa, a my jesteśmy w stanie gdzieś tam zaangażować w większe środki i okej, 15 miesięcy to też są jakieś tam liczby, no ale wiadomo, to wszystko trzeba tak naprawdę przekalkulować sobie.
Mhm. Tak. Tak, po prostu każde mieszkanie jest inne, tak?
Tak, nie ma jednego złotego środka, który można stosować w każdym mieście, w każdym mieszkaniu, w każdej dzielnicy.
Zgadza się, tak.
Wszystko trzeba indywidualnie do tego podchodzić.
Mhm. Tak.
Okej, a co sądzisz o lokalizacjach? Na jakie szczególnie zwracać uwagę szukając mieszkań?
Powiem tak, my robimy podnajem w Poznaniu, tak? To jest duże miasto akademickie, dlatego najbardziej atrakcyjne lokalizacje to są lokalizacje mieszkania w centrum albo mieszkania przy uniwersytetach.
Mhm. Tak. Uniwersytetach.
Dlatego na pewno kładziemy największy nacisk na to, żeby właśnie w tych lokalizacjach znaleźć takie mieszkanie, ale często jest tak, że możemy znaleźć daną nieruchomość, która wcale nie jest w atrakcyjnej lokalizacji, ale na przykład obok tego bloku jest tramwaj, który w przeciągu 15 minut dojeżdża do centrum.
Mhm. Tak. To prawda.
To wtedy, jeżeli to mieszkanie jest tańsze i ten pokój może być lekko tańszy, to na pewno nie będziemy mieć problemu, żeby go wynająć, tak?
Mhm. Jasne.
No ale na pewno centrum i lokalizacje przy uniwersytetach to jest taki number one.
Tak. Druga kwestia to ośrodki pracy. Jeżeli są jakieś, nie wiem, no w Poznaniu, no to głównie tutaj stawiamy na studentów, no ale są też miejsca, gdzie są konkretnie jakieś większe biurowce, większe ośrodki pracy w Poznaniu, to też się trochę wiąże bardziej z tym, że wszystko jest w centrum skumulowane, ale wiadomo, że w innych miastach są trochę bardziej jest to porozrzucane i może warto też zwrócić na takie właśnie lokalizacje, gdzie jest duża ilość osób pracujących.
Tak. Mhm. Tak. Tak. Mhm. Plus trzeba pamiętać o tym, że jednak studenci, wynajem pokoi studentom jest obarczony jednak czasem, w którym wynajmujemy, tak? Na pewno bardzo szybko wynajmiemy pokój w sierpniu, czy w wrześniu, czy w październiku, ale o tyle w lutym możemy mieć problem, żeby wynająć taki pokój studentom, tak?
Tak. Mhm. Mhm. Jak najbardziej.
Więc w takim okresie warto jest uderzyć w lokalizację, która będzie atrakcyjna właśnie dla osób pracujących, które będą mieć szybki dojazd na przykład do pracy, nie?
Mhm. Zgadza się. Jak najbardziej.
Dobra, a powiedz mi, co myślisz o kuchni w korytarzu? Jest to dosyć kontrowersyjny temat, bo wiele osób mówi, żeby robić tą kuchnię w korytarzu, a na miejscu kuchni robić pokój.
Mhm. Mhm.
Ale pytanie, co ty o tym myślisz?
Ja uważam, że to nie jest najlepszy pomysł. Ja wiem, że ty masz takie samo zdanie i cała grupa Beinvest nie wyciąga kuchni do przedpokoju.
Mhm.
Jest kilka czynników, dlaczego tak nie robimy. Przede wszystkim najemcy są bardziej przychylnie nastawieni do mieszkań, gdzie ta kuchnia jest osobnym pomieszczeniem, nie jest częścią korytarza, tylko jest normalnie w pokoju, że tak powiem, z oknem, gdzie mogą sobie spokojnie usiąść, gdzie mogą schować swoje też rzeczy, ponieważ przy kuchniach w korytarzu często jest też mniej miejsca.
Mhm. Tak, zawsze to są aneksy, tak, a nie kuchnie, więc...
Tak. No właśnie, to są takie bardziej aneksy. Jest to, że jest lepsza wentylacja tego, tak? Ci najemcy nie skarżą się na to, że nie wiem, że jak ktoś coś ugotuje w korytarzu, to potem w każdym pokoju jest.
Mhm. W całym mieszkaniu czuć.
Tak. Jest to przede wszystkim wygoda. Często jak najemcy przychodzą oglądać pokoje, mówią, że byli na takim mieszkaniu, gdzie kuchnia była wyciągnięta i nie podobało im się to, nie czuli się tak swobodnie, nie czuli się tak, jakby chcieli zamieszkać w tym pokoju i są często skłonni zapłacić 150 zł więcej za pokój, gdzie kuchnia
Mhm. Tak. Zgadza się, zgadza się. Jest niezależna i ma okno, nie?
jest. Tak, dokładnie.
Bo jednak to wpływa na komfort. Plus zawsze wszyscy, cała grupa Beinvest zadaje sobie, znaczy zawsze myślimy o tym, czy my byśmy chcieli mieszkać w takim mieszkaniu, tak?
Tak, przede wszystkim.
Ja na przykład nie chciałbym, wchodząc do mieszkania, zdejmować buty w kuchni, nie? No nie jest to, po prostu nie jest to zbyt komfortowe, zgadza się.
Komfortowe. Tak, jak najbardziej. No już patrząc nawet na same liczby, tak? Kuchnia w korytarzu kosztuje dodatkowy remont, tak?
Tak.
Dodatkowy czas. Okej, możemy powiedzieć, że no dobrze, ale w tym czasie można też robić resztę remontów. No to zostawmy kwestię czasu, jednak kosztuje to środki, ponieważ trzeba zatrudnić kogoś, kto to profesjonalnie zrobi.
No. Tak, zgadza się.
Druga rzecz, trzeba wyposażyć całą tą kuchnię, więc trzeba zakupić meble. No i teraz pytanie, jeżeli mielibyśmy na mieszkaniu za pokoje wziąć więcej, nie wyciągać tej kuchni i zarobić z tego mieszkania 200 zł mniej, załóżmy, ponieważ to może tak wyjść w ostatecznym rozrachunku, i zaoszczędzić na wyciąganiu kuchni kilka tysięcy, a zrobić więcej tych mieszkań, ponieważ będziemy w stanie zaoszczędzić więcej pieniędzy na kilku mieszkaniach, okaże się, że wyjdziemy ostatecznie na plus.
Mhm.
Także to jest kwestia kalkulacji i w mojej opinii nie warto tego robić, tym bardziej, że o wiele łatwiej przekonać właściciela do podnajmu, Kiedy nie ma wyciągniętej kuchni, ponieważ nawet można się spotkać, ja też się spotkałem z kilkoma właścicielami, którzy mówili, no że ten podnajem okej, okej, fajnie, ale że oni nie chcą kuchni w korytarzu.
Więc właśnie, tak. Zgadza Się. Mhm. Tak, zgadza się, zgadza się. No też się z tym spotykaliśmy nieraz. Plus jeszcze warto zaznaczyć, że kuchnia w korytarzu nie jest zgodna z prawem budowlanym, tak?
Mhm.
Więc jest to trochę takie igranie z ogniem, tak?
I granie z ogniem.
Niektórzy mówią, dobra, jak przyjdzie kontrola, otworzymy drzwi i proszę, jest okno, tak?
Mhm.
Ale jeżeli ktoś się doczepi, to na pewno możemy mieć niemały problem, tak?
Tak, jak najbardziej.
I narazi się na koszty, jakbyśmy musieli to odkręcać.
No dobra, a ile zazwyczaj czasu zakładacie sobie na wykonanie jakiegoś remontu? Ile czasu osoba chcąca zacząć z podnajmem powinna sobie obliczyć mniej więcej, ile będzie potrzebowała na wykonanie danego remontu? Ile wy remontujecie swoje mieszkania?
Znaczy, no tak, tak jak już wcześniej mówiliśmy, każde mieszkanie jest inne. Z tej racji każdy remont też będzie inny, tak?
Mhm.
Są remonty, gdzie musimy jedynie wstawić ściankę działową, a czasami nawet nie musimy wstawiać i tak naprawdę zostanie pomalowanie ścian i umeblowanie, to taki remont możemy faktycznie skończyć w kilka dni, w tydzień, półtora, ale są mieszkania, na których jest bardzo duży remont, gdzie musimy wymieniać podłogi, kuchnię, malować płytki w łazience, więc taki remont może trwać nawet kilka miesięcy.
Mhm. Mhm.
Ale wszystko musimy sobie skalkulować przed wynajęciem takiego mieszkania, czy po prostu czy nas na to stać, bo wiadomo, im dłuższy remont, tym zazwyczaj koszty takiego remontu też są dłuższe, ale też może zawsze oddelegować większość zadań, dzięki czemu pomimo tego, że to będzie bardzo duży remont, to możemy go zrobić równie szybko jak mały remont, z racji tego, że powiedzmy będziemy mieć na remoncie fachowców, tak?
Mhm. Jasne. No, zgodzę się w 100%.
Ale uśredniając powiedziałbym, że remont takiego średniego mieszkania w podnajmie jest to około 2 tygodni.
Tak. Mhm.
Zazwyczaj tak u nas to wygląda, u Was zresztą podobnie, ale tak jak mówimy, są wyjątki, każde mieszkanie jest inne i o tym zawsze trzeba pamiętać.
Podobnie. Mhm. Mhm.
Plus często jest dużo rzeczy, które wychodzą w trakcie, na przykład w trakcie remontu, że nie wiem, zalało albo pękają panele i bo na przykład gdzieś tam kapie, czy cokolwiek z grzejnika i to też trzeba zrobić i z automatu dochodzi nam kilka dni remontu.
Tak. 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 Mhm. Tak, jak najbardziej.
Zgadza się. Dobrze, przejdźmy do kolejnego pytania.
Ostatniego już w sumie na
Dobra, teraz mam już w sumie ostatnie pytanie. Dosyć ciekawe, bo myślę, że każdy, kto zaczyna z podnajmem, spotyka się z pośrednikami nieruchomości.
Tak.
Co sądzisz o współpracy z takimi osobami?
Tutaj nie ma jednej konkretnej odpowiedzi. Wszystko zależy, czy na samym początku mamy większy budżet, czy mniejszy, ponieważ w większości ogranicza nas na początku budżet.
Mhm.
Pośrednictwo to tak naprawdę dodatkowy koszt, ponieważ musimy zapłacić zazwyczaj jednomiesięczny czynsz.
Mhm.
Są to koszty pewnie w zależności od 1,5–2 tysięcy, w zależności jak wynajmiemy mieszkanie.
I teraz pytanie, czy wolimy zapłacić te kilka tysięcy pośrednikowi, czy poświęcić trochę więcej czasu i samemu znaleźć mieszkanie, ograniczając te koszty? Ja na początku bym polecał jednak samemu szukać tych mieszkań, żeby też nauczyć się rozmawiać z tymi właścicielami, wiedzieć, jak to zrobić.
Tak, tak.
Chociaż z drugiej strony, jeżeli pośrednik ma naprawdę ciekawe mieszkanie, które nam bardzo pasuje i wiemy, że opłaca się po prostu je podnająć z pośrednikiem, no to uważam, że warto zapłacić tą prowizję i pociągnąć współpracę z tym pośrednikiem.
Mhm. Tak, zwłaszcza, że czasami ta prowizja po prostu wydłuży ci zwrot z inwestycji o miesiąc, tak?
Dokładnie tak.
Więc myślę, że jeżeli to jest fajne mieszkanie, na którym będziesz zarabiał przyzwoite pieniądze, to jeżeli oczywiście jesteś w stanie zapłacić taką prowizję, to warto, tak?
Mhm. Tak, no dokładnie. Jak najbardziej.
Chociaż trzeba też wspomnieć o tym, że pośrednicy nieruchomości bardzo często nie chcą współpracować z nami, z osobami podnajmującymi mieszkania, bo z jednej strony uważają, że zabieramy im rynek, tak?
Tak. No,
Ale z drugiej strony,
nie można się z tym zgodzić, że zabieramy im rynek.
tak, powiedzmy tak, jeżeli byłby w miarę ogarnięty pośrednik
No, trzeba tak powiedzieć, no tak.
i nawiązałby z nami stałą współpracę, tak?
Dokładnie tak.
Są tacy, my mamy taką jedną agentkę, co prawda nie daje nam nie wiadomo ile ofert, ale już nam dwie podrzuciła.
Mhm.
Jeżeli mamy taką takiego agenta, który faktycznie rzuca nam fajne oferty, to jest w stanie nam co miesiąc, co nawet 2 tygodnie zarabiać i zarabiać tą prowizję od nas, niż jeździć na jedno mieszkanie i 50 razy i pokazywać 50 różnym osobom, tak?
Dokładnie tak.
My przyjedziemy raz, powiemy, ok, bierzemy, płacimy i sprawa załatwiona, tak?
Dokładnie tak. No jesteśmy stałymi klientami, tak?
Zgadza się.
Jesteśmy rzetelni, więc tutaj też właściciel po kilku latach, jeżeli będzie chciał znowu skorzystać z usług biura, będzie wiedział, że biuro znalazło mu dobrą osobę, co też zapewne będzie dobrze rzutować na biuro całe.
Mhm. Tak. Mhm. Zgadza się, zgadza się. Dobrze, myślę, że już będziemy powoli kończyć.
Tak. No w tym odcinku to by było na tyle. Zapraszamy Was do śledzenia naszego kanału, żebyście sprawdzili inne filmy, chociażby o tym, czym jest podnajem, w jaki sposób zacząć lub wyliczyć jego rentowność. Możecie znaleźć nas również na Facebooku oraz naszą zamkniętą grupę, do której należą inwestorzy czy osoby zajmujące się podnajmem i ogólnie nieruchomościami w całej Polsce. Także zapraszamy i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!
Cześć.